Tutaj zdobyć wszystko. Op. I hopa! Mamy to! <laughs> No właśnie o tym mówiłem. Padłem tuż przed tym. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Użytkownik AdiWWE, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Crash Bandicoot 3 Warped! I bez zbędnego przeciągania oczywiście jedziemy dalej do kolejnych naszych poziomów, których przechodzimy, a tym razem będziemy mieli potyczkę z drugim naszym bossem w tej grze, jakim będzie oczywiście Dingodile. Ale najpierw niech on coś powie.
Right, now you've gone and done it. Them crystals are mine.
<laughs> No, ty nie jesteś tym pewnym facetem, co mówi damn it! Ale no cóż, oczywiście mam tu Dingodile'a.
<laughs> Break out the butter. I'm gonna make toast.
Przykro mi, Dingodile, ale jamraje niezbyt dobrze pasują z tostem. Oczywiście Dingodile to dla ciekawski oczywiście połączenie tego psa Dingo oraz krokodyla. Co krokodyla. Oczywiście to te gra słowa Dingo, Dile. Już mówię, o co chodzi w tej walce. Jak widzieliście wcześniej on wystrzeliwał takie jakby strzały i trzeba było nich unikać. I teraz on strzela taką jakby <laughs> falą uderzeniową, którą trzeba unikać. I gdy to się zrobi, to trzeba go uderzyć i szybko uciec właśnie na sam koniec, bo ta fala, która ostanie się od niego, to później właśnie przeniesie się na całe praktycznie pole. Drugim etapie on będzie strzelał właśnie tym i tak samo musimy uciekać. To będzie tym razem podwójnie. Gdy dorwie was oczywiście to kółko, to tym łatwiej będzie. I ja wam dobrze radzę, że jeżeli właśnie tu robicie, to najlepiej tak po 4 razy namówcie go, żeby ten strzelił, ale nie w taki sposób, no what the fuck. Bo jak będzie bo jak będziecie mieli im więcej miejsca, tym, o właśnie, tym szybciej go uderzycie. Wychodź, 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 dobra. Bam! No musiałem to zrobić. Na szczęście Dingodile nie ma żadnych ciekawostek, jeżeli chodzi o względzie tego. Wersję oczywiście tego. Alfy i tym podobne, więc możemy spokojnie go lecieć. Dalej, według wszystkich fanów Dingodile ma jedną z najlepszych muzyk, jeżeli chodzi o wszystkie poziomy. I ja się tu ze wszystkimi zgadzam, bo on ma jedną z najlepszych oczywiście. I uwaga, 3, 1, BOM!
You thrashed me, mate. No worries, but you'll soon be up against much worse.
I gdy pokonujemy go, to możemy to wszystko tu się dzieje. Jak widać, jest taka fajna opcja, że jeżeli pokonamy go, to możemy sobie skakać razem z nim. Ale my tego nie będziemy robić i za to, że oczywiście pokonaliśmy Dingodile'a, to dostajemy w nagrodę w postaci podwójnego skoku. A podwójny skok na pewno nam się przyda w przyszłości. Dlatego oczywiście lecimy z powrotem do naszego domu, gdzie będą nas czekać kolejne dwa poziomy, myślę, w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy jeszcze, I no po prostu się przekonamy, co dalej będzie. Tak czy siak oczywiście tu przeszliśmy, pokażę na próbę, hop, hop, mamy podwójny skok i to no lecimy dalej. Trzeci poziom, poziom bardziej taki w motywach bardziej Chin. I przechodzimy do poziomu numer 11, który się nazywa Dynamite, czyli... Cóż, czyż nie zaszliśmy daleko dla pary puszystych torbaczy? Ja jestem doktor Nefarious Trophy, władca czasu i twórca tej samej maszyny skręcacza czasu, którą widzisz przed sobą. Uka Uka i doktor Cortex wysłali mnie, żebym zakończył tę małą farsę, więc nie opuścisz mojego obszaru z kryształami. Przysięgam ci. Dzięki Entropii za przerwanie mi powiedzenia, jak się to nazywa, ale przynajmniej przedstawił nam się trzeci boss po prostu. A tak jak już dokończając się, Dynamite to inaczej Dino Moc. I dlaczego tak mówię? Ponieważ w samym słowie Dynamite... A no tak, przecież mam podwójny skok. Mów, pokazałem go, a kurde go nie wykorzystuję. O, mamy tutaj takie te kraszorybo podobne stwory i to podobne. I mówię, że dlaczego Dynamite, ponieważ to jest fajna gra słów od słów dinozaur oraz Dynamite. Spadaj! Bo wiecie, dinozaur, dynamite. I tak po prostu. I oczywiście tu Aku Aku ma kwestię, ale tylko jedną w porównaniu do wersji japońskiej, więc Aku Aku mów to, co mówisz. A, jeszcze tu widać ten, jest ścieżka z żółtym klejnotem, a na razie oczywiście nie dojdziemy do niej, bo nie mamy żółtego klejnotu, tak więc nie mamy wszystkiego. Zanim pokażę, co to jest w jajku, to Aku Aku mów, co mówisz.
Jeśli chcesz rozbijać skrzynki na wysokich pozycjach, kluczem jest podwójny skok. To proste. Podczas skoku ponownie wciśnij przycisk skoku.
Czyli to, co pokazałem. I wiecie, co jest w jajku? Mamy naszego małego dinozaurka. On się nazywa dokładnie Dino T albo Baby T, bo nie pamiętam dokładnie. I on jest fajny w tym, że możemy nim tak szybko lecieć, że no, łatwo rozwala skrzynki i tym podobne, więc możemy szybko się przejść z jednego punktu na drugiego. Oczywiście musimy uważać, żebyśmy go nie stracili, bo niestety on nie umie niestety krzywdzić przeciwników, więc możemy nim tylko biec. I tak jak tutaj, że skaczemy, skaczemy i lecimy dalej. Tak, niestety on ma tutaj blokadę, że dalej niestety nie przejdzie, przez co, no cóż, musimy jakoś sobie radzić sami. O, jak się odbił takie ba, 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 ba. <laughs> To mi się też podobało, dobra? I oczywiście mam tu ciekawostki, ale ja je powiem, jeżeli będzie tutaj bonus, bo mam tu kilka przygotowanych, więc myślę, że będzie w porządku. O, jak tam zawołanie powiedziałem bonus, jest bonus, proszę bardzo. Tak więc czas na ciekawostki. Otóż pierwszą ciekawostką jest taką, że gdy na platformie bonusowej biegniemy w stronę kamery, to to spowoduje, że Triceratops ucieknie z jaskini. Można to uruchomić poprzez wchodzenia do rundy bonusowej i z niej oczywiście. Chociaż wejście do jego legowiska nie będzie już blokowane, kolejny odrodzi się i jak zwykle będzie ścigał Crasha.
I można było to zrobić, ale ja tego nie chciałem, bo rzeczywiście można tam odpalić właśnie tego Triceratopsa, który by nas gonił, <laughs> ale no nic by z tego praktycznie nie wyszło. Drugą ciekawostką jest to, że przez usterkę można faktycznie przejechać Baby Team obok miejsca... O, chwila. A, pięknie, od razu wszystkie. Że drugą ciekawostką jest taką, że przez usterkę można faktycznie przejechać Baby T obok miejsca, w którym Crash jest normalnie siadany i do końca poziomu. Odbywa się to przez tak zwane filopowanie brzucha, gdy Crash jest siadany. Jednak runda bonusowa nie może zostać rozpoczęta, gdy Crash jedzie na Baby Team. I postaram się przeczytać trzecią ciekawostkę, jeśli mi się uda. Otóż w wersji Alpha Warp 5 żyć między stosami żelaznych skrzyń jest po obiekcie tak zwanym, który się nazywa Warp Out Secret. Ta kula Warp Roomu wychodzi z Crasha przed ekranem wczytywania i zapisywania w przeciwieństwie do trzeciej komory, tak jak to robi standardowe wyjście. W tamtym czasie Egiptus Resh nie był obecny w grze, więc można było zaplanować, że portal będzie przenosił Crasha na ten poziom. Kurde, zagapiłem się, bo chciałem to zdobyć. Że portal będzie przenosił Crasha na ten poziom po wdrożeniu. Drugi pterodaktyl... A ostatnia ciekawostka jest taka, że drugi pterodaktyl na ścieżce klejnotów w Alfie zachowywał się jak reszta i zabijał Crasha oczywiście przy kontakcie. Co ciekawe, w tej wersji ten konkretny wróg znajdował się w centrum ścieżki. Więc no tyle można powiedzieć. I niestety przez moją nieuwagę, przez to, że chciałem zdobyć tą skrzynkę, choć wiedząc o tym, że nie mogę tu zdobyć, bo przecież nie mamy odblokowanej ścieżki z żółtym gemem, to kurde ja poleciałem niestety za szybko i mamy drugą śmierć na samym końcu. Udało się szybko to przejść, więc no mamy to po prostu ten poziom z głowy, taki ptaszek zaznaczony właśnie i tyle. Kryształ leci na miejsce. Klejnoty na razie nie lecą ze względu na to, że wiadomo. A tymczasem już przechodzimy do 12 poziomu, który się nazywa Deep Trouble, czyli w tłumaczeniu głębokie problemy. I to będą nie aż takie głębokie, jak sobie myślicie. O nie, wy cholery jedne. To będzie poziom, którym no oczywiście będziemy jechać na naszym czymś i po prostu przechodzić go pod wodą. Co ciekawe, mimo że jesteśmy pod wodą, to mamy tu Aku Aku oczywiście, który nas będzie wspierać. O kurde, rozdymki, rozdymki, nic z tego nie wyszło, na szczęście, dobrze. Złaź tutaj. I jako że tutaj jest też maska ten z Aku Aku, to Aku Aku też ma tu kwestię i też niestety jedną.
No wiesz co, no mogłem trochę pogadać.
No niestety, <laughs> tak mało gadasz w tych poziomach, że no dzisiaj jesteś jakiś nieobecny.
O, wielkie dzięki, wiesz.
Ale dobra, mów tą kwestię, którą miałeś przygotować.
Tak więc wiry masyn z hydromasażem są niebezpieczne. Postępuj z dobrym wyczuciem czasu.
I dziękuję Aku Aku, to było wszystko na dzisiaj z jego strony. Kolejne mam tu oczywiście ciekawostki, dokładnie 3. I postaram się je tak omówić, jak będzie oczywiście odpowiednia chwila, taka spokojna. A wątpię, że tutaj będzie spokojna chwila, bo widać, że są tu właśnie te hydromasaże, które... Chciałem, kurde, nie wyrobiłem się w zakręcie. Bo chciałem polecieć, ale nie wiedziałem jak. Trzecia śmierć na naszym koncie, dzisiaj rekordowo. Trzeba się pocieszyć, że dzisiaj mamy rekordziki. Ale dobra. Myślę, że tutaj będzie odpowiednia chwila, taka chwila, to mogę powiedzieć o ciekawostce. Otóż, jest drobna usterka z wiedzą skrzyń w sekretnym obszarze. Dwie podstawowe skrzynie na skrzynią TNT na szczycie lewego stosu nie są otwarte przez eksplozję. Są wysadzane w formacie skalnej powyżej, zanim wylądują na dnie morza. Przemilczę to po prostu, ok? Po prostu to przemilczę. Dzisiaj jest rekord tych padania, a mam 49 żyć na szczęście, więc... No nie powinienem się martwić, że kurde nie mam życia, ale <laughs> wiadomo. Ja robię kurde nie wiem co. Ja dzisiaj jestem chyba jakiś pijany. No widać, że ja jestem pijany chyba dzisiaj, bo <laughs> no nic się nie wyrabiam. Kompletnie. Failowy odcinek. Ja chyba tak go nazwę. No cóż. Tak więc co dalej? Adi, skup się, skup się. <laughs> To jest jakiś żart, dobrze, że miałem checkpointa. Uznajmy, że dzisiaj ten, mój kontroler nie jest odpowiedni, albo Crash dzisiaj robi mi niasłe, okej? Dobra. Tak więc co, druga ciekawostka jest taka, że według nieoficjalnego przewodnika na tym poziomie miało być 88 skrzyń zamiast 83, więc miała być różnica dokładnie 5 skrzynek. O! Jak to mnie dorwało? Nie wiem. Ale dobra, nieważne, spróbujemy to przejść jak najszybciej. O. Dobra, ostatnią ciekawostką jest taka, że jest to jedyny poziom w grze, na którym znajdują się dwa żetony pudełek. Jednak ponieważ możliwe jest cofnięcie się do pierwszego licznika pudeł na tym poziomie, Deep Trouble to jedyny poziom w serii, na którym klejnot pudełkowy można odzyskać z dwóch różnych lokalizacji. O Boże, to jest dzisiaj failowy odcinek. Naprawdę, ile ja dzisiaj padłem razy? 3 albo 4. Te poziomy wodne jednak chyba mają coś w sobie, że można aż tak ostro właśnie paść. No ale cóż, zakończyłem te dwa poziomy i myślę, że na tym moment możemy sobie zakończyć również odcinek. Pewnie krótko wyjdzie, ale cóż, ale tak jak już mówiłem, zawsze będą przechodzicie mniej więcej 3 poziomy albo boss lub 2 poziomy, żeby było sprawiedliwie. Tak czy siak, ja się tu z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE, na razie i cześć!